Nie rzucim Chryste świątyń Twych, nie damy pogrześć wiary, próżne zakusy duchów złych i próżne ich zamiary. Bronić będziemy Twoich dróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Ze wszystkich świątyń chat i pól popłynie hymn wspaniały. Niech żyje Jezus Chrystus Król w koronie wiecznej chwały. Niech żyje Maria zagrzmi róg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Upadnij na kolana, ludu czcią przejęty. Uwielbiaj swego Pana.
Zabrzmijcie z nami nieba, Bóg nasz niepojęty. W postaci przyszedł chleba.
dziewiątego czerwca to kolejny dzień naszej nowenny przed beatyfikacją czcigodnego sługi Bożego księdza Michała Rapacza. Jezu, dzisiaj w Dzień Pański klękamy przed Tobą, oczekując beatyfikacji księdza Michała. Szczególną modlitwą otaczamy rodziny naszej parafialnej wspólnoty. Czynimy to nieprzypadkowo w niedzielę. Wszak to ten dzień tygodnia, który powinniśmy spędzić najpierw przy Twoim ołtarzu, a potem w gronie rodzinnym, aby umacniać wzajemne więzi. Szczególną modlitwą otaczamy rodziny, które przeżywają życiowe trudności, prosząc o duchowe, o ducha miłości i wytrwania dla tych, którzy je tworzą. Dotykając tematu życia rodzinnego, myśl człowieka ochrzczonego bardzo często biegnie w kierunku Nazaretu, gdzie, jak przekazuje nam tradycja, żyła święta rodzina. Święty Paweł szósty, dzieląc się swoim doświadczeniem wiary, mówił o Nazarecie, że jest on szkołą, w której zaczyna się pojmować życie Jezusa. Jest to szkoła Ewangelii. W Nazarecie, zdaniem świętego papieża, uczymy się patrzeć, słuchać, rozważać i przenikać głębokie i tajemne znaczenie tego bardzo prostego, pokornego i jakże pięknego objawienia się Syna Bożego. Kapłańskie życie sługi Bożego księdza Michała Rapacza wyrasta z doświadczenia rodzinnego domu w Tęczynie, gdzie szesnastego września tysiąc dziewięćset czwartego roku przyszedł na świat jako jedno z czwórki dzieci Marianny i Jana. Dom przyszłego błogosławionego, choć niczym nie wyróżniał się od pozostałych wiejskich zabudowań, które cechowała prostota i znamiona rolniczego trudu, był niemym świadkiem życia wiarą. Dzięki niej z biegiem lat dom ten stawał się Nazaretem, gdzie, jak dalej czytamy w papieskim tekście, uczymy się naśladować Jezusa.
Wracając więc do domu Jezusa, Maryi i Józefa w Nazarecie, myśląc o rodzinnym domu Rapaczów w Tenczynie, czy też patrząc dziś na nasze rodzinne domy, warto w nich dostrzec nie, tworzy, nie tworzące się je mury, ale rodzinne więzi, dzięki którym stają się prawdziwymi domami. Im więcej tam otwartości na Boga, tym bardziej stają się szkołami Ewangelii. Beatyfikację księdza Michała Rapacza bezpośrednio poprzedziła na polskiej ziemi beatyfikacja rodziny Józefa i Wiktorii Ulmów oraz ich siedmiorga dzieci. Choć w historii Józefa i Wiktorii wiele wydarzeń posiada ogromne znaczenie, czymś, co diametralnie zmienia ich życie, jest decyzja dotycząca zawarcia sakramentalnego małżeństwa. Ich wspólne życie od tego momentu stało się przestrzenią, gdzie w różnych wymiarach uczyli się współpracować ze sobą, ale również w tej współpracy szukali żywej obecności Pana Boga. Jakżeż to zmieniło ich wyobrażenie dotyczące miłości, gdzie wychodząc od miłosiernego zapatrzenia się w siebie, doświadczali, jak ta miłość ich przemienia, przybierając w nich samych kształt miłości jeszcze bardziej ludzkiej, pełnej, wiernej, wyłącznej oraz płodnej. Poprzez sakrament małżeństwa Bóg nadał sens każdemu wydarzeniu w ich życiu, łącznie z męczeństwem, które staje się heroicznym wyrazem ich oblubieńczej miłości. Jakżeż trafne wydają się być w tym miejscu słowa profesor Stanisława Grygiela, który zwracając się do małżonków pisze: Miłość małżeńska odbija w sobie miłość Bożą. To, co dzieje się między małżonkami, jest tak podobne do tego, co dzieje się pomiędzy ojcem i synem, że język poetyckich, że język poetyckich obrazów rodzących się w doświadczeniu miłości małżeńskiej daje możliwość mówienia o tym, co dane jest człowiekowi w doświadczeniu miłości, jaką jest Bóg. Jezu, którego serce miłością goreje, tą modlitwą pragniemy Tobie zawierzać wszystkie rodziny naszej parafii. Niech nigdy nie gaśnie w nich wzajemna miłość, która potrafi przetrwać wszystkie życiowe burze. Polecamy Ci rodziny zaangażowane w życie naszej wspólnoty oraz te, które tworzą wspólnotę domowego Kościoła. Myślimy także o rodzinach przeżywających kryzysy. Prosimy, by wsparte Twoją łaską przeszły zwycięsko przez trudny czas, wychodząc z niego jeszcze silniejszymi i ugruntowanymi we wzajemnej miłości. Litania do Najświętszego Serca Pana Jezusa.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste Usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami,
Nad nami, zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże,
Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego,
Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami.
serce Jezusa, w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone.
Serce Jezusa, w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone.
Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przybytku Najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, domie Boży i bramo niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, sprawiedliwości miłości skarbnico, Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dobroci miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cnót wszelkich bezdenna głębino, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, wszelkiej chwały najgodniejsze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Królu i zjednoczenie serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, którym mieszka cała pełnia bóstwa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, którym sobie Ojciec bardzo upodobał, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmiłuj się nami. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata, zmiłuj się nad nami. Jezus, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, zelżywością napełnione, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, włócznią przebite, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zbawienie ufających w Tobie, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nadziejo w Tobie umierających, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Jezu cichy i pokornego serca.
Uczyń serca nasze według serca Twego.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, w jakim imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego, Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Do serca Twojego uciekamy się, Jezu Boski Zbawicielu, naszymi grzechami racz się nie zrażać, o Panie Święty, ale od wszelakich złych czynów racz nas zawsze wybawić, Boże łaskawy. O Jezu, o Jezu, w sercu Twoim racz nas obmyć, do serca Twojego. W Twym sercu na wieki. O Jezu, o Jezu, przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz.
Wszystkieśmy dni, niech oddaje wiek wieków hymn triumfu dzięki czci, a równemu im duchu niechaj wieczne. Amen. Módlmy się. Panie Boże, daj nam godnie wielbić ukrytego w Najświętszym Sakramencie Twojego Syna, który został za nas zabity jak baranek, abyśmy mogli Go oglądać w wiecznej chwale, który żyje i króluje na wieki wieków.
Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz. Wielbię Ciebie.